Seattle 22:18. Deszcz nie dawał wytchnienia. Krople uderzały w zaparowane okna Lawanda Cafe, odbijając światła ulic i zmęczenie tych, którzy jeszcze upierali się przy czuwaniu. Emma poprawiła fartuch, wzięła głęboki oddech i postawiła kolejną filiżankę kawy na ladzie. Trzy zmiany z rzędu, ani jednego dnia wolnego i stos rachunków, który zdawał się rosnąć szybciej niż jej pensja. Zegar na ścianie odmierzał czas z okrucieństwem. Z każdym tik-tak jej ciało poddawało się nieco bardziej. Kierownik wyszedł wcześnie, kucharz się spóźniał, a ona sama próbowała utrzymać kawiarnię w działaniu. Klienci nie wiedzieli, ani ich to obchodziło. Niektórzy głośno się śmiali, inni narzekali na zimną kawę, a wszyscy zdawali się zapomnieć, że po drugiej stronie lady stoi człowiek. Ale Emma nie miała wyboru. Jej matka leżała w domu, w wynajętym łóżku, zależna od drogich leków, których ubezpieczenie zdrowotne już nie pokrywało. Lawanda była tym, co wszystko utrzymywało. Stolik czwarty! Krzyknął ktoś z kuchni. Emma chwyciła tacę i pospieszyła. Śliska podłoga prawie ją przewróciła. W kącie grupa czterech mężczyzn głośno dyskutowała. Biznesmeni w garniturach, prawdopodobnie po jakimś spotkaniu zalanym whisky i arogancją. Jeden z nich, blondyn i korpulentny, uderzył szklanką w stół, gdy się zbliżyła. W końcu, powiedział z krzywym uśmiechem. Umieraliśmy tu z pragnienia. Zachowała profesjonalny ton. Przepraszam za opóźnienie, panie. Zamówienie właśnie wyszło. Gdy się schyliła, by postawić kieliszki, jeden z nich wypuścił ordynarny żart. Śmiechy odbiły się echem po sali, zagłuszając łagodny jazz grający w tle. Emma udawała, że nie słyszy. Była przyzwyczajona do upokorzenia maskowanego żartem. Ale gdy jedna ze szklanek się przewróciła, mocując krawat mężczyzny, wszystko runęło. Patrz, co narobiłaś, wrzasnął, odsuwając krzesło do tyłu. Nie umiesz nawet podać szklanki wody? Cały bar zamilkł. Emma próbowała się wytłumaczyć, ale słowa uwięzły jej w gardle. Wstyd palił twarz. Improwizowana widownia patrzyła, niektórzy nagrywali, inni tylko obserwowali. Schyliła się, by wytrzeć podłogę, drżąc. Wtedy głos przeciął powietrze. Przeproś. Zdanie padło spokojnie, ale z autorytetem niemożliwym do zignorowania. Wszyscy spojrzeli. Mężczyzna w ciemnym płaszczu stał przy drzwiach. Wysoki, stanowcze spojrzenie, obecność, która dominowała przestrzeń bez wysiłku. Agresor się roześmiał. Co? Mówisz do mnie? Przeproś, powtórzył nieznajomy, nie podnosząc głosu. Coś w jego głosie, może spokój, z jakim mówił, sprawiło, że atmosfera zamarzła. Mężczyzna prychnął, rozejrzał się i wymamrotał coś pod nosem. Przepraszam.
Emma podniosła wzrok. Na chwilę czas zdawał się zatrzymać. Nieznajomy skinął głową i wrócił na swoje miejsce. Później, gdy kawiarnia już opustoszała, on wciąż tam siedział. Emma wycierała stoły, udając, że nie zauważa, jak nadal ją obserwuje. Gdy podeszła, by zabrać ostatnią filiżankę, odezwał się. Nie powinnaś akceptować takiego traktowania. Nie mam wyboru, odparła zmęczona. Ludzie tacy jak ja nie mogą stracić pracy. Ludzie tacy jak ty? Uniósł brew. Co dokładnie to znaczy? Że jestem tylko kelnerką. Przez kilka sekund przyglądał się jej w milczeniu, potem uśmiechnął się, ale w uśmiechu była smutek. Nie ma tylko, gdy mówi się o kimś, kto pracuje, aż padnie. Zaczerwieniła się, zawstydzona. Dziękuję. Chyba. Wstał, zostawił na ladzie kilka hojnych banknotów i wyszedł. Gdy Emma poszła zebrać pieniądze, zauważyła coś jeszcze. Małą białą kartkę, złożoną. W środku proste zdanie napisane ręcznie. Zasługujesz na więcej. I adres. Następnego dnia coś w niej nie pozwoliło zignorować bileciku. Po zmianie, wciąż w uniformie, wsiadła do autobusu i pojechała pod wskazany adres. Był to budynek z lustrzanego szkła, nowoczesny, z srebrną tabliczką Henderson Enterprises. Serce biło jej jak oszalałe, gdy weszła. Recepcjonistka zapytała o imię i usłyszawszy Emma Parker, uśmiechnęła się. Pan Henderson na panią czeka. Emma zaniemówiła. Została zaprowadzona na 25. piętro. Drzwi windy się otworzyły i przez chwilę myślała, że jest w innym świecie. Marmurowa podłoga, panoramiczny widok na miasto i ten sam mężczyzna z poprzedniej nocy, teraz w nieskazitelnym garniturze. Dzień dobry, panno Parker, powiedział, wstając od biurka. Jestem Ethan Henderson. Zamrugała, zaskoczona. Imię nie było obce. Ethan Henderson był jednym z najbardziej wpływowych biznesmenów na zachodnim wybrzeżu, właścicielem międzynarodowej sieci kawiarni, w tym samego Lawanda. Ja nie rozumiem, wymamrotała. Co się dzieje? Wczoraj, gdy wszedłem do tej kawiarni, nie spodziewałem się zobaczyć pracownicy pracującej samotnie przez 12 godzin. Ani kogoś upokarzanego, bez reakcji kogokolwiek. Zachowałaś spokój. To mnie zaimponowało. Odwróciła wzrok. To był instynkt, nie odwaga. Nazywaj to jak chcesz, odparł, ale chcę ci zaoferować szansę. Ethan podał kopertę. W środku był kontrakt na szkolenie menedżerskie i złota plakietka z logo firmy. Chcę, żebyś zaczęła w centrum szkoleniowym sieci. Otwieramy nową filię i potrzebuję kogoś, kto rozumie, co naprawdę znaczy służyć ludziom. Emma spojrzała na niego niedowierzająco. To żart?
Nie, to zaproszenie, odparł stanowczo. Masz coś, czego nie nauczy żaden MBA. Empatię. Następujące po tym milczenie było ciężkie, jakby potrzebowała powietrza, by uwierzyć. Dlaczego ja? Zapytała. Bo byłem na twoim miejscu, powiedział Ethan. Też myłem naczynia i spałem w schroniskach, zanim miałem firmę. I bo świat potrzebuje liderów, którzy wiedzą, co znaczy być niewidzialnym. Słowa przeszyły ją. Przez chwilę Emma zapomniała o zmęczeniu, długach, strachu. Tam, w tym szklanym biurze, ktoś wreszcie ją widział. W kolejnych dniach zaczęła szkolenie. Tempo było intensywne, ale uczyła się szybko. Ethan obserwował ją z daleka, dyskretnie, testując jej decyzje, chwaląc bez pochlebstw. I powoli Emma się zmieniała. Nie tylko zawodowo, ale w kogoś, kto znów wierzył w siebie. Pewnego popołudnia po spotkaniu Ethan ją wezwał. Wiesz, co najbardziej mnie w tobie zaimponowało, Emma? Zapytał. Co? Nie narzekasz, po prostu rozwiązujesz. Uśmiechnęła się nieśmiało. Może dlatego, że narzekanie nigdy nic nie rozwiązało. Ethan się roześmiał. Dokładnie. Dlatego obejmiesz filię w Bellevue. Emma zaniemówiła. Ja? Ty, potwierdził. Oficjalnie menedżerka z zespołem, bonusami i autonomią. Łzy napłynęły, zanim zdążyła je powstrzymać. Nie wiem, co powiedzieć. Powiedz tylko, że będziesz dalej sobą. 2 tygodnie później Emma po raz pierwszy weszła do nowej filii jako menedżerka. Ściany jeszcze pachniały świeżą farbą, a maszyny do kawy lśniły, czekając na pierwszą zmianę. Poprawiła plakietkę i spojrzała na zespół młodych baristów, którzy patrzyli na nią z ciekawością. Po raz pierwszy ktoś mówił do niej pani Parker. Serce biło mocno, ale była w tym spokój. Każdy detal kawiarni przypominał starego Lawanda. Drewniane stoły, łagodne oświetlenie, nawet muzyka w tle. Ethan nalegał na to. Chciał, by to miejsce było więcej niż biznesem, symbolem. Na otwarciu pojawił się dyskretnie. Wszedł, zamówił cappuccino i obserwował, jak Emma radzi sobie z klientami. Była spokojna, uważna, cierpliwa. Gdy jedna z pracownic upuściła szklankę, Emma tylko się uśmiechnęła i pomogła ją wytrzeć. W porządku, błąd to część nauki. Ethan obserwował scenę z cichą dumą. Gdy sklep zamknął się tej nocy, czekał na chodniku. Było idealnie, ci powiedział. Przekształciłaś to miejsce w coś żywego. Emma uśmiechnęła się. To tylko pierwszy dzień. Jeszcze dużo przed nami.
Tak zaczynają wielcy, odparł. W kolejnych miesiącach filia kwitła. Klienci wracali nie dla luksusu, ale dla ludzkiego ciepła. Było coś innego w tej kawiarni, autentyczna życzliwość. Emma stała się sercem tego miejsca, ale sukces zaczął przyciągać uwagę i nie cała uwaga była dobra. Grupa weteranów inwestorów Henderson Enterprises zaczęła kwestionować decyzję Ethana. Dobroczynność nie daje zysku, mówili na spotkaniach. Przekształca pan markę w schronisko dla marzycieli. Ethan ignorował krytykę, ale wiedział, że rada jest niecierpliwa. Pewnego ranka otrzymał anonimowego e-maila z prostym tematem. Twoja nowa menedżerka nie jest tym, za kogo się podaje. W załączniku był dossier ze starymi zdjęciami Emmy, starymi długami, archiwalnym procesem o zaległości w płatnościach medycznych i fałszywym listem polecającym od menedżera, który nigdy nie istniał. Ethan zamknął laptopa i patrzył przez okno biura. Jej przeszłość, teraz publiczna, mogła zniszczyć wszystko, co zbudowali. Po południu wezwał Emmę do sali konferencyjnej. Weszła uśmiechnięta, nie przeczuwając. Musimy porozmawiać, powiedział spokojnie, ale napięciem w głosie. Oczywiście, panie Henderson. Coś się stało? Przesunął kopertę po stole. Wiesz, co to jest? Emma spojrzała na zawartość i pobladła. Mogę wyjaśnić, wymamrotała. Mam nadzieję. Wzięła głęboki oddech. Gdy moja mama zachorowała, sfałszowałam list polecający, by dostać pracę w Lawanda. Nikt nie chciał zatrudnić dziewczyny bez dyplomu. Nie chciałam nikogo oszukać, tylko potrzebowałam szansy. Ethan milczał. Jeśli chcesz mnie zwolnić, rozumiem, kontynuowała. Ale nie żałuję, bo ta praca utrzymała mnie przy życiu. Przez chwilę widział nie kłamstwo, ale desperację i przypomniał sobie siebie, w wieku 20 lat śpiącego na podłodze piekarni, kłamiącego, że umie robić espresso, by dostać pracę. Dobrze, powiedział w końcu, nie zwolnię cię, ale od dziś żadnych tajemnic. Zrozumiano? Emma skinęła głową, oczy miała wilgotne. Zrozumiano. W kolejnych dniach napięcie wisiało w powietrzu. Kontynuowała pracę, ale czuła nieufność przełożonych. Rada naciskała na Ethana, by ją zastąpił. Jeśli będziesz obstawał przy tej pracownicy, stracimy inwestorów. W deszczowy piątek zebrał wszystkich w głównej sali. Wiem, że wielu z was wątpi w moje decyzje, zaczął. Ale chcę przypomnieć, że Henderson to nie tylko firma kawowa. To firma ludzi. Jeśli usuniemy serce z tego, zysk będzie bezużyteczny. Cisza. Niektórzy spuścili wzrok, inni zmarszczyli brwi. Ethan zakończył. Emma Parker zostaje. A jeśli ktoś chce odejść z tego powodu, drzwi są otwarte. Następnego dnia Emma dowiedziała się o spotkaniu. Znalazła go w korytarzu i próbowała podziękować.
Nie dziękuj mi, powiedział. Po prostu kontynuuj udowadnianie, że miałem rację. I udowodniła. W ciągu 6 miesięcy filia stała się najbardziej dochodowa w sieci. Została zaproszona do wygłaszania wykładów o humanizowanym przywództwie i pojawiła się w magazynach biznesowych. Tytuł artykułu: Od kelnerki do menedżerki. Kobieta, która nauczyła imperium empatii. Ale sukces przyniósł coś nieoczekiwanego. Dystans. Ethan zaczął podróżować bez przerwy. Londyn, Tokio, Zurych. Zawsze spotkania, zawsze zobowiązania. Emma zauważała jego nieobecność jak echo. Czasem chciała zadzwonić, ale nie wiedziała, co powiedzieć. Aż pewnej nocy pojawił się w kawiarni bez uprzedzenia. Był chudszy, z cieniami pod oczami. Musiałem zobaczyć to miejsce, powiedział, rozglądając się. Brakowało mi tego. Kawy? Zapytała. Ciebie, odparł po prostu. Emma zamarła. Słowa uwięzły jej w gardle. Ja też tęskniłam za panem, roześmiał się. Możesz mi mówić Ethan, pamiętasz? Milczenie między nimi było inne. Nie było napięcia, tylko cicha więź. Na zewnątrz deszcz padał powoli i przez chwilę wydawało się, że świat oddycha z nimi. Nie wiedząc dlaczego, podeszła bliżej. Wszystko w porządku? Nie wiem, odparł. Ostatnio za dużo myślę o wszystkim, co zostawiłem w tyle. Zbudowałeś coś ogromnego, Ethan. I straciłem to, co najważniejsze po drodze, wymamrotał. Pamięć o tym, dlaczego zacząłem. Emma spojrzała na niego z czułością. Więc może czas zacząć od nowa. Ethan spojrzał na nią i po raz pierwszy od lat poczuł, jak coś pęka w nim, mur, który go izolował. Wiesz, Emma, zawsze mówisz o nowych początkach, jakby były łatwe. Nie są, powiedziała, ale są możliwe. Tej nocy rozmawiali, aż kawiarnia się zamknęła. Mówili o wszystkim. Dzieciństwie, stratach, marzeniach. Opowiedział, że wychował się bez rodziny, że praca była jedynym sposobem na przetrwanie. Ujawniła stały strach przed byciem niewystarczającą. I w środku wyznań zdali sobie sprawę, że oboje noszą tę samą samotność udającą siłę. W kolejnych dniach Ethan zaczął pojawiać się częściej. Czasem tylko na kawę i obserwację ruchu, innym razem na krótką rozmowę przed spotkaniami. Więź rosła, ale dyskretnie, prawie niezauważalnie. Aż nieoczekiwana tragedia zmieniła wszystko. Pewnego ranka Emma otrzymała telefon. Jej matka doznała zatrzymania akcji serca. Pobiegła do szpitala, ale dotarła za późno. Ethan był pierwszy, który się pojawił. Nic nie powiedział, tylko stał obok niej w milczeniu. W kolejnych dniach zajął się wszystkim – pogrzebem, papierami, kosztami. Gdy Emma próbowała podziękować, tylko odparł: Nauczyłaś mnie, że ludzie są ważniejsi niż liczby. Teraz pozwól mi udowodnić, że się nauczyłem. Ból ich połączył w sposób, którego słowa nie mogły opisać. I w tym wspólnym żalu coś zakwitło, nie natychmiastowa namiętność, ale głęboki szacunek. Miesiące później, gdy ból ustąpił miejsca rutynie, Ethan zaprosił Emmę w podróż. Paryż, powiedział. Miasto, gdzie otworzyłem pierwszą kawiarnię. Chcę, żebyś zobaczyła, skąd wszystko się zaczęło. Na szczycie wieży Montparnasse, patrząc na światła miasta, zapytała: dlaczego ja? Dlaczego wybrałeś mnie tamtej nocy w Lawanda? Ethan pomyślał chwilę. Bo zobaczyłem w tobie to, kim kiedyś byłem. Kogoś, kto jeszcze wierzy w ludzi. Emma uśmiechnęła się wzruszona. A teraz wciąż wierzysz? Teraz wierzę w ciebie, no odparł.